Program PiS na najbliższe wybory nie przestaje zaskakiwać. Jarosław Kaczyński podczas swojego przemówienia przedstawił długą listę obietnic, której wartość to nawet 35 miliardów złotych. Skąd rząd zamierza wziąć na to pieniądze? Program PiS jest po prostu niewiarygodny. Z pewnością nikt społeczeństwu nie da tyle, ile obecna partia rządząca może nam obiecać. Lista zapowiedzi Jarosława Kaczyńskiego jest jednak tak długa, że nawet zwolennicy Prawa i Sprawiedliwości z pewnością zastanawiają się, skąd politycy chcą na to wszystko wziąć pieniądze. Podczas konwencji Jarosław Kaczyński przedstawił program PiS, który, jak to każdy program, brzmiał wyjątkowo atrakcyjnie. Lista obietnic była długa i ciekawa, media jednak szybko postanowiły przyjrzeć jej się bliżej i sprawdzić, ile to wszystko miałoby kosztować w przypadku wprowadzenia planu w życie. Okazuje się, że rząd wygospodarować dużo więcej pieniędzy, niż do tej pory przyjmowano i nie wiadomo, skąd miałyby się one wziąć. Program PiS pełen obietnic i marzeń. Jarosław Kaczyński skrupulatnie przemyślał swoje przemówienie, w którym uraczył wszystkich zgromadzonych na konwencji jego partii. Rozpoczął od zapewnienia, iż program został już stworzony, jednak z pewnością nie będzie on łatwy. Mamy nowy program, trudny, stwierdził. Dalej okazało się, iż program PiS jest długą listą obietnic, życzeń i marzeń, które z pewnością zachwyciły wielu Polaków o bujnej wyobraźni. Usłyszeliśmy m.in. o nowościach dla rodziców, małych gmin czy pracowników, jednak największa zmiana miałaby dotyczyć kultowego programu dobrej zmiany, czyli 500+ oraz dodatków dla emerytów.
Okazuje się, że rząd PiS chciałby rozszerzyć działanie tego pierwszego także na pierwsze dziecko. Wszystko jak zawsze brzmi pięknie, warto jednak spojrzeć na koszta oraz budżet naszego kraju. Zawrotna kwota potrzebna do spełnienia obietnic z listy, jak szacuje portal Money.pl, na samo rozszerzenie programu 500+, rząd musiałby wydać około 20 miliardów złotych, całościowe jego koszty wzrosłyby więc do ponad 40 miliardów złotych, a to dopiero początek wyliczeń. Biorąc pod uwagę, iż PKB naszego kraju wynosi około 2 bln złotych, samo 500+ stanowiłoby 1% polskiej gospodarki i 5% wszystkich wydatków odprowadzanych z budżetu, a nie zapominajmy przecież, że to jedna obietnica z długiej listy, jaką zawiera program PiS. Dla każdego emeryta przyznawana ma być 13. emerytura w wysokości 1,1 tysiąca złotych, co zapewnia kolejne, gigantyczne wydatki. Tym razem Money.pl mówi o kosztach rzędu 6 miliardów 150 milionów złotych, licząc wyłącznie emerytów, a nie zapominajmy o rencistach. Jeśli zapis dotyczy także ich, dodajmy do tego jeszcze 2,2 miliarda złotych. Do tych wymienionych obietnic doliczymy choćby przywrócenie połączeń autobusowych w Polsce. Tutaj nie zostały podane szczegóły, Polska Akademia Nauk szacowała jednak, iż w 2017 roku aż do 20% sołectw w naszym kraju radziło sobie bez transportu publicznego. Instytut Jagielloński wyliczył, iż w tej chwili transport publiczny kosztuje 8 miliardów, można się więc domyślać, iż na ten cel PiS wyda kolejne miliardy. Na koniec cieszmy się niższym PIT-em dla mało zarabiających wartym według Money.
PL około 1,2 miliarda złotych oraz podatkiem PIT płaconym przez osoby do 26 roku życia wartym 2,4 miliarda złotych. Choć Mateusz Morawiecki zakładał, że wszystko zmieści się w kwocie 30 miliardów złotych, wyliczenia już przekraczają te kwoty, zbliżając się nawet do 35 miliardów złotych rocznie. Ciekawe więc, skąd partia rządząca zamierza wziąć pieniądze na pokrycie swoich bajecznych obietnic.